Witam was z tej strony Sabal. Dawno odcinka nie było, ale czekałem na zasraną zapowiedź nowego serwera od Gameforge'a, bo w tym momencie nie wiem, co mam robić. I powiem wam, że już mam to w dupie i postanowiłem zebrać wszystkie liki i to, co już Gameforge napisał o tym serwerze, więc uznajmy, że to jest moja zapowiedź i raczej kolejna się z mojej strony nie pojawi, bo w tle mam jeszcze do nagrania dwa poradniki dla nowicjuszy i zaawansowanych i po prostu czasowo nie miałbym gdzie tego wrzucić. Poradnik pewnie wleci między poniedziałkiem a wtorkiem, zobaczymy pierwszy, a drugi przed samym startem, żebyście mogli ogarnąć sobie mental i byśmy mogli ładnie, nazwijmy to, uczestniczyć i rywalizować z Turkami na godnym poziomie, czyli mniej więcej powiem wam, jak ja zawsze gram, gdzie przynajmniej na początku mam z nimi szansę jak równy z równym, a potem wiadomo, to się rozjeżdża, bo ja gram sam, a oni w 50 na jednym koncie. No nieważne, przejdźmy do pierwszego newsa, zanim przejdziemy do nowego serwera. Moi drodzy, metin2 brazylijski został zamknięty z tego powodu, że no po prostu licencja im się skończyła i nie potrafili się dogadać z Webzenem. Ja wam powiem, że mnie to nie dziwi wcale, bo Metin jako Metin nie był nigdy popularny w Brazylii. Grało tam może 1000 ludzi czy 2000, ale to jest za mało dla jednego serwera, żeby całą licencję opłacić. Ja nie wiem, czy licencja polegała na tym, że był jakiś koszt wstępny, czy tylko podział zyskami, nie mam pojęcia, ale pod tym względem serwer brazylijski był dobry, bo tam szybciej pojawiały się aktualizacje i niektóre tylko tam względem naszego globala europejskiego od Gameforge'a, więc to jest trochę smutna sprawa, ale każdy wiedział albo i nie, to wam powiem. W Brazylii Tibia jest bardziej taką grą narodową, a w Turcji właśnie metin2, czy trochę w Polsce nazwijmy to, bardziej właśnie niż metin2. Tam ludzie żyją z handlowania Tibia coinsami, tam nawet firmy mają postawione, na tym dorabiają się domów i nie wiadomo czego. Ja sam byłem świadkiem, jak czytałem artykuły o brazylijskich handlarzach, że mają takie potężne firmy, iluś tam osobowe i normalnie tam na tym cała rodzina żyje. W przypadku Metina jest to samo, ale w Turcji tylko wiadomo, tam handel jest bardziej legalny, a w Metinie nie. W sumie mogliby zrobić aukcję, gdzie za pomocą smoczych monet, ale nie mówię o kuponach, można byłoby kupić EQ, byłoby to zajebiste rozwiązanie, gdzie załóżmy masz dobry item, ktoś daje ci załóżmy, nie wiem, 3000, albo, przepraszam, 300 tysięcy SM i ty masz to na koncie, a potem wiadomo, możesz się z kimś innym wymienić na inne dobra. Tak to działa w Tibii, niestety nie w Metinie, no bo Gameforge, jak i Webzen mają IQ wieśniaka, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale przejdźmy do Creme de la creme, czyli nowego serwera Onyxa i powiem wam szczerze, po raz pierwszy ja jestem zszokowany, ile informacji wypływa przed startem. I żebyście wiedzieli, o czym ja tutaj mówię. Widzowie, są, albo inaczej, niektórzy youtuberzy mają podpisaną umowę i NDA-kę i dzięki temu mają dostęp do zamkniętej bety, gdzie tam są testowane aktualizacje i potem robią zapowiedzi z tych aktualizacji, jeżeli Gameforge im pozwala. No i stąd się biorą leaki, jeżeli chodzi o Metina, co będzie wcześniej, bo oni często nie potrafią mordy zamknąć i mówią, co aktualnie testują i tak dalej. Jakieś screeny wypływają, więc często ja wiem 2-3 tygodnie przed aktualizacją, co będzie w Metinie, no bo paru youtuberów z Turcji, z Rumunii i tego typu community tam gra, a oni często się dzielą na swoich Discordach prywatnych dla swoich społeczności. Ale nagle pojawił się taki kanał na Twitchu, nazywa się metin2, przepraszam, na Twitterze, metin2 Alerts i jak również inny jakiś taki turecki leaker też z jakiegoś Discorda, gdzie ich wszystkie newsy sprawdzają się w 100%, co nie jest dziwne, ale te info, które oni podają, są już tak wewnętrzne, że tylko pracownicy mają do tego dostęp, bo oni likują screenshoty z postów, które dopiero będą reklamowały ten serwer i to parę dni przed puszczeniem tego posta. Nie wiem, czy wiecie, zanim post typu art wkopiuje to na translatorze, no to dostaje tak zwany szablon w niemieckim czy angielskim języku, no i to sobie wisi na forum, on to potem tłumaczy, jest to edytowane ileś tam razy, błędy usuwane ortograficzne, chociaż w języku polskim, patrząc na arta, to raczej niekoniecznie. No i dopiero za jakiś czas, kiedy sobie tam ustalą, to udostępnią. W przypadku właśnie tych leakerów, wszystko, co oni udostępniają, się sprawdza jeden do jednego i właśnie oni utworzyli konto tylko pod ten serwer. Nie mówią o żadnych aktualizacjach, o tym, co jest testowane, tylko i wyłącznie mówią, co będzie na tym serwerze. Więc moja teoria jest taka, że to są po prostu konta Gameforge'a i oni robią wszystko, żeby każdy o tym mówił, bo więcej ludzi powie o leaku, bo wiecie, jakaś nowa informacja, tu, tam, nawet ja się niekiedy podniecam, bo też jestem w szoku, niż na przykład jakby mieli wrzucić zapowiedź, dobra, no ja to omówię na odcinku Firant, nie? A tak co chwilę, codziennie jest jakieś nowe info. No i tak właśnie dowiedzieliśmy się o systemie dusz wcześniej, dowiedzieliśmy się o systemie teleportacji, zaraz o tym przejdziemy i sobie to obgadamy, o Twitch dropach i tak dalej, i tak dalej. Też zostawię jeden news, w którym sam nie wierzę, ale też został podany przez te osoby, więc to jest kwestia do dyskusji. Więc przejdźmy w sumie po kolei.
Bo ja to nie omawiałem, więc tak, moi drodzy, serwer wystartuje w połowie sierpnia, nawet to Art stwierdził, to również wynika z poprzednich serwerów, jak sobie zobaczycie, zawsze to był czwartek albo piątek, więc ja nie wierzę, że to będzie za tydzień, w sensie chodzi mi, że 22, 23, ja obstawiam 15, 16, bo patrząc po likach, oni już nie mają co pokazać praktycznie, więc inaczej, tak często spamują tymi postami na forum, że nie wierzę, że utrzymaliby ten stan przez kolejny tydzień, no bo co 2-3 dni macie nowe posty na forum. Więc to musi być 15, 16, no po prostu ja aż nie dowierzam, jak będzie inaczej, bo to będzie kretynizm, gdzie oni sobie zrobią przerwę tygodniową praktycznie przed zapowiedziami, żeby ciągle było mówione o tym serwerze, przepraszam. No i jak już powiedziałem, macie system dusz, to już mówiłem, jak ktoś nie wie, to system polegający na tym, że macie dwukrotność damage'u, w tym przypadku gdzieś była dwuipółkrotność. Zobaczcie sobie na moje stare filmiki, tu macie w tle jak surą z byle jakim EQ na znakomitym Rubinie. Ja miałem chyba talik na lód plus 9 albo 12. Zbijam spokojnie hydrę, właśnie tą surą z buta, bez poli, bez jakiegoś EQ. No to jest niesamowity boosting, sprawia, że dużo ludzi na pewno zaoszczędzi na SM-ach. No i przejdźmy dalej, widzowie. Na serwerze będzie teleportacja i Wikipedia dropu. Teleportacja polegająca na tym, że możesz się teleportować do danego NPC albo go wyszukać, jeżeli nie wie, gdzie on jest. Nie wiem, czy jakaś osoba jeszcze istnieje, że ktoś nie wie, w jakim królestwie jest dany NPC, jeżeli grałeś w nim parę lat. No ja bym miał problem jedynie z Shinso, tam najmniej grałem, chociaż dalej, no można się domyśleć, gdzie oni stoją, więc bez sensu, bo to wygląda, jakby to robili dla ludzi, którzy dopiero zaczynają w Metinie, a raczej wątpię, że tacy ludzie istnieją. Chodzi mi, że ludzie, którzy w ogóle nigdy nie grali w Metina. Następnie macie Wikipedię dropu, tylko zrobioną na odpierdol, bo tu jest pokazany mob i wypisany drop. Bez obrazków, bez niczego. No średnio to wygląda, nie? W sensie ciekawe, czy jak da się nakierować kursorem na poszczególny drop, to pokaże, załóżmy, jakie właściwości ma dany item. No bo wiecie, jeżeli wszedłby jakiś nowy event albo jakiś nowy, no, nazwijmy to nowy content, gdzie oni często tych itemów nie opisują w zapowiedziach, bo mówią tylko ogólne info, to człowiek potem się musi zastanawiać, co to ten item robi, do czego on służy, a jeżeli tylko będzie wypisany, wiecie, nazwijmy to w ten sposób, to ja nic nie wiem, o co chodzi dalej, nie? Więc de facto niepotrzebny jest taki drop. Wolałbym to w graficzny sposób, jak to jest na privach, to powinno być lepiej zrobione, ale to już się nie będziemy kłócić.
No i widzowie, mapy, które, znaczy, no dobrze powiedziałem, mapy, które nie miały nigdy mapy, czyli chodzi o minimapę, że mieliście tylko minimapę, ale nie dużą mapę. Możecie mieć teraz od tej pory całą mapę, jeżeli sobie te mapy odblokujecie, a wydropić te części mapy możecie z danych mobów na danej mapie. Nie wiem, czy żeście zrozumieli, co ja powiedziałem, czy jeszcze raz. Macie załóżmy czerwony las, tam mapy nie widać, tylko jest minimapa. Jeżeli chcecie mieć główną mapę, musicie wydropić z mobów części tej mapy i po połączeniu jakiegoś tam NPC-ta za grosze możecie sobie tą całą mapę odblokować, żebyście po prostu mieli tak jak w M1 albo w M2. Czajcie, o co chodzi? No to git. No i kolejne ogłoszenie ze strony Gameforge'a to są Twitch Dropsy, czyli ewidentnie zrobione to pod Turków, bo niestety Metin2 w Europie poza Turcją istnieje tylko i wyłącznie na YouTubie. Większość streamerów, jakich kojarzę, tych większych, nawet nie tylko z Polski, nie tylko z Rumunii, streamuje i wyłącznie na YouTubie, więc trochę to jest żałosne, żeby nie było, no ja też streamuję na Twitchu, no ale wiecie, no czemu wszystko jest pod Turków robione, nie? Chociaż wydaje mi się, że to też jest taka odpowiedź na to, co żeśmy zrobili na Anadolu, ile ludzi oglądało wtedy Metina, bo tą wojenkę między Turcją a Polską oglądało średnio 20-30 tysięcy ludzi, licząc też Kika od Litozyniaka, więc dla Gameforge'a to były ogromne liczby. No i właśnie może być też tak, że to jest odpowiedź na to, tylko problem jest taki, że ci ludzie, co grali na Anadolu, już nie będą grali w Metina, bo Gameforge o nich nic nie napisał i nie złożył propozycję jakąkolwiek, czy darmowe SM-y, kody, jakąkolwiek współpracę, jak porządna każda inna firma by robiła, więc zostałem tylko ja i pewnie będzie grał Litozyniak, może Ognisty, ale reszta no już nie bardzo, więc Polaków będzie na pewno mniej na serwerze tureckim. Jak już powiedziałem, ja poradniki nagram dla początkujących, jak zainstalować, co ustawić, gdzie dropić, jak zarabiać. Mam go gotowy, czekałem tylko na zapowiedź, żebym nie musiał ten poradnik dogrywać, ale widzę, że Gameforge nie potrafi wrzucić tej zapowiedzi, więc ja i tak go wrzucę, czy ta zapowiedź będzie, czy nie. Mówi się trudno, najwyżej przypnę komentarz, czy byłyby jakieś zmiany w moim poradniku, czy nie. Raczej wątpię, bo mniej więcej już wiadomo, co tam będzie właśnie przez tych leakerów topowych. No i właśnie, moi drodzy, news dnia albo news, można powiedzieć, tego serwera, to jest to, że właśnie tych dwóch leakerów, gdzie oni wcześniej info sprawdzało się w 100%, podali, uwaga, bo ciężko w to uwierzyć, że będzie na serwerze Onyx Happy w postaci 50% i to może być nawet przed startem ten najbliższy Happy. 50%. Jeden z nich powiedział, że tylko dla Onyxa. Ja nie mam pojęcia, jakby to miało działać, bo SM macie wspólne dla wszystkich serwerów na danym klastrze. A drugi powiedział, że po prostu będzie happy. I macie tutaj właśnie na tym jego Twitterze to udostępnione.
No i to jest pytanie, o czym to świadczy? W sensie, przejdźmy tak troszkę od początku, zróbmy takie małe podsumowanie eventów, które będzie na nowym serwerze i zobaczcie, że będzie grubo. Ja sobie to wypisałem, więc uwaga. Eventy na start serwera i ogólnie różne aktywności na Onyxie to system dusz, czyli coś, co zwiększa nam damage, możemy mieć słabsze EQ przez to. Codzienne eventy. Chodzi mi tu o te eventy, co są 4 godziny dziennie, tam po południu i wieczorem. Server First. Chodzi mi tutaj o te bossy, kto pierwszy zbije, ten ma nagrody. Pamiętacie, na Anadolu to robiliśmy, było spoko. Exp u Uriela, co się odbiera co jakiś tam level więcej lub mniej, w zależności od serwera, bo oni to różnie ustawiają, ale bodajże chyba od levela 7.0 albo 8.0 to chodziło. Nawet na początku można było mieć 200% więcej expa przez to, ale to mówię w zależności od serwera. Szkaty ucznia, bronie bohatera, bo to serwer eventowy. Nowy system Enigmy i to jest system, gdzie nie rozumiem go w pełni, bo czekałem właśnie na zapowiedź. Pamiętacie te mapy, co się dropili na Enigmę, nie? To jest taka wyspa skarbów, nazwijmy to. I tam robiłeś sobie fazy i coś z tego mogłeś mieć lub nie. I oni chcą dokręcić do tego jakiś taki system, gdzie z item shopa albo z dropu, czyli zapewne z item shopa, możesz sobie przywołać jakąś limitowaną ilość bossów, tu macie screenshot w tle pokazany, no i dzięki temu macie jakiś dodatkowy drop. Nie mam pojęcia, jakby to miało działać, ja tylko to powiedziałem, jak to widzę i jak to inni opisują. Nową teleportację, czyli ten Atlas i Wikipedia dropu, kwiatki na stałe, tak jak na Emeraldzie i Ruby, Milestone to nie mam pojęcia, czy będzie, bo to ten typ serwera wygląda bardziej jak Emerald czy Ruby, czyli Milestone, tu macie w tle, proszę bardzo, obrazek, czyli jak zrobicie pewne czynności, macie ekstra nagrody, jak dodatkowy exp na serwerze, dodatkowy drop na serwerze, jakieś tam bonsai, no sami widzicie, co tutaj daje, czy to będzie na tym serwerze, nie wiem, dlatego daję znak zapytania. Event letni, no i między 100 a 200% większy drop. Moi drodzy, nie było jeszcze serwera, gdzie miałby tyle aktywności naraz. Naprawdę, tu jest przepych z każdej strony. Nawet, widzowie, Gameforge zapowiedziało LAN party w siedzibie Gameforge'a dla niemieckich streamerów, więc co nam to mówi? To jest moja teoria, ale ja w nią wierzę, nie? Zawsze mówię jakieś teorii z dupy, bo sobie ją wymyślam na bieżąco, jak nagrywam odcinek, ale to jest moja teoria, w którą wierzę, że po prostu im się dupsko pali i muszą zamknąć ten kwartał z większym, nazwijmy to, przychodem finansowym, bo Anadolu, jak na starcie im pewnie oddawał, jak ta była wojenka między nami a Turkami, tak szybko ten serwer się wyludnił i potem nic kasy praktycznie mi nie mieli, oprócz tych ludzi z innych serwerów. A pamiętajcie, dla Gameforge'a najwięcej kasy zawsze płynie ze startu.
Więc być może jest tak, żeby utrzymać te same przychody co rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu i tak dalej, no to właśnie położyli wszystko na stół i mówią dla każdego: zapraszamy, najlepszy wypchany serwer contentem po całości, znaczy contentem, eventami po całości, gdzie u nas zrobisz postać za pół darmo, a potem sobie ją przyniesiesz na... W sumie nie przyniesiesz, no pewnie będzie miał fuzję z Emeraldem, znając życie, bo to nie jest serwer, gdzie zostanie zamknięty, on pewnie będzie stał z rok, dwa, a potem fuzja z Emeraldem, chociaż Emerald jest pusty, więc to nic nie zmieni, ale żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, no tak to śmierdzi strasznie, no bo mówię, Gameforge robi takie ruchy, jak nagle nie robił nigdy. No to o czym to świadczy? Nagle ta firma się obudziła? W sensie, gdzie ona była 5 lat temu? Czemu akurat nagle tyle proponują? W sensie, no to brzmi jak desperacja, nie? Ewidentna desperacja. Dlatego, no, zachęca to, żeby nie było. To muszę oddać, że to jest jeden z nielicznych serwerów, gdzie faktycznie opłaca się grać. Nawet nie na stałe, tylko potem po miesiącu, 2 miesiącach wymienić to, co żeście na dopi zarobili, na inne serwery, gdzie te postacie macie. Naprawdę wygląda to godnie i zobaczymy, co z tym będzie dalej, nie? Żeby nie było. Więc chyba to było tyle. Poruszyłem chyba każdy możliwy temat. Powiedzcie, co sądzicie o tych likierach, nazwijmy to, bo ewidentnie śmierdzi to pracownikiem Gameforge'a, bo ja nie wierzę, że Gameforge nie zareagował i nie wie, kto udostępnia te posty, które są wewnętrzne, nie? Czyli tylko ci wyżsi moderatorzy forum, typu albo community managerzy, nagle ktoś z nich postanowił to udostępnić jak nigdy. No proszę was, nie? No i powiedzcie, że zagracie, jeżeli tak, to czy na starcie bierzecie urlop, czy bardziej później na lajcie, albo inaczej, czy na poważnie, czy casualowo, czyli 1000 zł na starcie, czy 100 zł na starcie. <laughs> Dzięki, na razie, do widzenia, bailando.